Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Ja bardzo często w pracy zawodowej spotykam się z takimi sytuacjami, w których rodzice pytają, jak należy skutecznie wydawać polecenia swoim dzieciom, swoim pociechom. Faktycznie ten problem jest trochę złożony i wcale nie jest taki łatwy. Na pewno jeśli chodzi o polecenia, to polecenia nie powinny być wieloznaczne, zbyt ogólne. Dziecko wówczas tak naprawdę nie wie, co ma tak naprawdę zrobić. Powiedzenie zachowuj się czy posprzątaj pokój to jest polecenie zbyt ogólne. Lepiej powiedzieć włóż zabawki na przykład do pudełka. Tak samo jeśli się wydaje polecenie, to nie należy zadawać pytania typu czy możesz posprzątać. Pytanie, a właściwie polecenie to nie jest pytanie i tutaj jakby od razu uruchamia się taka możliwość odmówienia. Dziecko na pytanie bardzo często powie nie. Jeśli chodzi też o pytania tak zwane z uzasadnieniem, na przykład pospiesz się, bo się spóźnimy. Takie pytanie w formie właśnie takiego polecenia nie jest skuteczne, dlatego że uruchamia tak zwane kontrargumenty u dziecka. I dziecko zawsze będzie szukało uzasadnienia, że się wcale nie spóźnimy, że na pewno zdążymy. Bardzo częstym błędem popełnianym podczas wydawania poleceń jest to, że polecenia są bardzo złożone. Na przykład mówimy do dziecka: posprzątaj pokój, odrób zadanie domowe i wyprowadź psa. Dziecko powinno się skupić na jednym poleceniu, a nie na kilku poleceniach, które są ujęte jakby w jednym poleceniu. Także taki łańcuch poleceń nie jest skuteczny. Lepiej powiedzieć do dziecka: włóż swoje rzeczy do szafy. Jeśli dziecko to zrobi, to dopiero później odrób zadanie domowe. Oczywiście im bardziej polecenie jest takie sprecyzowane, tym jest bardziej skuteczne. Bo to, co powiedziałam też na wstępie, polecenie nie może być zbyt ogólne, tylko powinno być bardziej tutaj sprecyzowane. Bardzo ważnym takim aspektem dotyczącym skutecznych wydawań poleceń jest również to, że na początku trzeba przywołać uwagę dziecka. Wydawanie polecenia z innego pokoju, z innego pomieszczenia jest bardzo często nieskuteczne. Dziecko, krótko mówiąc, udaje, że nie słyszy, wykorzystuje to, że jest pewna bariera jak gdyby przestrzeni, dlatego lepiej podejść do dziecka i powiedzieć: posłuchaj, teraz chcę coś tobie powiedzieć. Najważniejsze jest to, żeby na początku złapać kontakt wzrokowy z dzieckiem, po prostu przywołać jego tutaj uwagę. Jak już polecenie będzie wykonane, to bardzo ważne jest, żeby dać wzmocnienie, wzmocnienie pozytywne, żeby dziecko wiedziało, że jak wykonało polecenie, to jemu się to po prostu będzie opłacać, to otrzyma jakąś nagrodę. Oczywiście ja mówię o takiej sytuacji, jeśli zaczynamy dopiero pracę jakby z dzieckiem, zaczynamy motywować, modyfikujemy jego trudne zachowania, bo wcześniej na przykład nie wykonywało tych poleceń. Bardzo ważne jest, że po wydaniu polecenia należy wyegzekwować i sprawdzić, czy na pewno dziecko wykonało to polecenie. Bo jeśli my słyszymy często zaraz, za chwilę, to możemy być pewni, że dziecko zaraz, za chwilę będzie powtarzać. Trzeba powiedzieć krótko, w takiej bardzo konkretnej formie. Również jeśli dziecku dajemy polecenie, to starajmy się nie używać tych poleceń w formie negatywnej, typu nie możesz krzyczeć albo nie krzycz. Lepiej powiedzieć do dziecka: mów spokojnie. Dzięki temu dziecko zapamiętuje, jak należy się zachowywać, a nie jak nie należy się zachowywać. Proszę Państwa, tych różnych takich wskazówek dotyczących jakby poleceń, pewnych interakcji pomiędzy dzieckiem a osobami dorosłymi jest bardzo dużo. Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania moich kolejnych takich króciutkich filmików. Mam nadzieję, że one służą pomocą. Serdecznie Państwa pozdrawiam.